Bezpieczna szkoła to taka, która dba o to, by dzieciom nie stała się krzywda ani na jej terenie, ani poza nim. To szkoła, która uczy bezpiecznych zachowań na drodze czy nad wodą. Jak się okazuje, takich szkół mamy wiele. Jeszcze przed zakończeniem roku szkolnego odbył się finał akcji Bezpieczna Szkoła, współorganizowanej m.in. przez Komendę Wojewódzką Policji czy Kuratorium Oświaty. Inicjatywa objęła placówki z całego województwa zachodniopomorskiego.
Program ten się dalej rozszerzył, bo te bezpieczeństwo nie zna granic. W rezultacie wyszliśmy poza szkołę i to dzięki tutaj Państwa inicjatywie, gdzie dzięki realizowanym programom coraz większa rzesza jest tych osób, gdzie bezpieczeństwo jest tą potrzebą najważniejszą i angażują swoje siły.
Podczas spotkania w Urzędzie Wojewódzkim nagrodzono 54 nauczycieli zarówno ze Szczecina, jak i mniejszych miejscowości, którzy w mijającym roku szkolnym stali się koordynatorami akcji. Policyjne Studium Bezpieczeństwa to inicjatywa, która ma uczyć, ale także integrować środowisko lokalne.
W tym policyjnym studium bezpieczeństwa też uczestniczycie sami aktywnie jako ci koordynatorzy, że uczestniczą również inne instytucje, które pomagają, jak rozwiązywać dane problemy, jak zauważyć dany problem i jak w tym momencie działać, żeby można było bezpiecznie w szkole i poza szkołą, żeby w rezultacie młodzież, dzieci wychowywały się w tym środowisku naprawdę bezpiecznym.
Właśnie rozpoczynają się wakacje. Wiedza zdobyta podczas szkoleń przez nauczycieli przekazana potem najmłodszym może być bardzo przydatna.
I tu przekażę też Państwu ten apel nasz o to, aby jeszcze przed wakacjami spotkać się przy okazji zakończenia roku, dzieci się spotykać na pewno ze swoimi rodzicami, tak, i przekazać im te nasze przestrogi i to, aby ta troska o bezpieczeństwo dzieci zawsze nam przyświecała.
Organizatorzy zapowiadają na kolejny rok szkolny następne edycje programu edukacyjnego Policyjne Studium Bezpieczeństwa i dalszą aktywność w czynieniu zachodniopomorskich szkół bardziej bezpiecznymi. Na koniec zebranym czas umilił występ artystyczny Szkoły Podstawowej w Gryfinie.
Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła jeszcze wycieczki.